Niedawno mieliśmy przyjemność odwiedzić irlandzki Cork, a dokładnie placówkę firmy Logitech zajmującą się przede wszystkim designem swoich produktów. Ja nazywam się Paweł Winiarski i pozwólcie, że zabiorę Was na krótką wycieczkę. Przy okazji dowiecie się czegoś na temat jednego z nowych produktów firmy, ale co ważniejsze, zupełnie nowego logo i nowej marki, z którą Logitech postanowił wystartować. Biuro, które przyszło mi zwiedzić, zajmuje się przede wszystkim designem i materiałami. Jeśli widzieliście filmiki promocyjne najnowszej myszki M X Master, a szczególnie fragment, w którym ktoś ręcznie rzeźbił w drewnie bryłę urządzenia, to działo się to właśnie tu. Na pierwszy ogień nowe logo i nowa marka, pod którą firma ma zamiar wypuszczać na rynek produkty skierowane do osób, którym dotychczasowe portfolio Logitecha niewiele mówiło. O to, dlaczego słowo tech nie jest już tak ważne jak kiedyś i co tak naprawdę firma chce zrobić z marką Logi, zapytałem osobę bezpośrednio z nowym brandem związaną.
So Logitech has uh, really transformed inside of the company to be a very design-focused company. So that means bringing c- products to life that are very consumer-centric and very with a lot of attention to detail. And part of that expression is also color. So as we've been going through this transformation for the last couple of years, actually, you know, transforming our product range, we also felt that we had to refresh or really make a revolution to our brand to reflect the same thinking about colors and design thinking in our brand. So that's why we decided to, to relaunch uh, Logitech, or launch almost like a new brand with Logitech. And what we're gonna be doing, uh, gradually is actually removing tech from the name. So we, as a company, we remain Logitech, but we're gonna be launching different product lines under the label of Logi, because we think that tech is becoming a little bit, um, obsolete, you could say, because every product these days is about tech. Every category has tech in it. So we don't think tech is really necessary anymore. Um, and therefore, we decided to go and launch the Logi label for specific ca- uh, product categories.
Miałem przyjemność zobaczyć jeden z pierwszych produktów, jaki pojawił się pod marką Logi. Blok to etui na nowego iPada. Żywe kolory, charakterystyczny, rzucający się w oczy kształt to tylko wizualna ozdoba. Najciekawszy jest natomiast system ochrony sprzętu. Przygotowano trzy produkty. Zwykły case, case z klapką pełniącą również funkcję ramienia i połączenie etui z klawiaturą.
Widziałem, jak to wszystko działa i naprawdę robi wrażenie. Ale najpierw zobaczcie, co dzieje się z iPadem Air dwa, gdy ten spadnie na beton z wysokości jeden i osiem dziesiątych metra. Uwaga, drastyczne sceny. Testowanie upadku urządzenia w bloku z wysokości jeden i osiem dziesiątych metra nie jest przypadkiem. Twórcy etui uznali bowiem, że sprzęt potrzebuje ochrony, a nikt nie podnosi go wyżej niż na wysokość oczu podczas robienia zdjęć, na przykład na koncercie. Co stanie się z waszym iPadem Air dwa, gdy wsadzicie go w bloka i upuścicie z wysokości jeden i osiem dziesiątych metra? Nic. I to chyba najlepsza zachęta do zakupu tego produktu. Bałem się zapytać, ile tabletów ucierpiało w procesie testowania, ale najważniejsze jest to, że etui faktycznie chroni iPada, co ciężko powiedzieć o większości tego typu futerałów, które na ogół stosujemy. Nie zachęcają niestety ceny: czterdzieści euro za najprostszy model, siedemdziesiąt euro za model z klapką i aż sto trzydzieści euro za wersję z klawiaturą to dużo. I choć ochrona niezbyt taniego przecież iPada Air dwa to kwestia bardzo ważna, raczej wątpię, by bloki sprzedawały się jak ciepłe bułeczki. Przynajmniej nie w tych cenach. Czy Logitechowi uda się z nową marką i nową linią produktów? Firma od lat kojarzona jest przede wszystkim z myszkami i klawiaturami. Początki mogą być więc trudne, szczególnie że zaistnienie w świadomości klientów niezwiązanych z marką zajmuje na ogół dużo czasu. Ale nowa, wpadająca w ucho nazwa, proste logo, charakterystyczne produkty i doświadczenie w branży na pewno zaprocentują. Jeśli nie teraz, to za jakiś czas.